Według mnie było tak, jak, było tak, jak mówię. Bo w innym przypadku, w innym przypadku prosta, proste, prosta, proste pytanie i prosta odpowiedź. Bo w takim razie w innym przypadku, gdzie jest Iwona? Gdzie jest ciało Iwony? Gdzie jest ciało Iwony? Dlaczego nie, oddało, nie, nie udało się odtworzyć monitoringu? Dlaczego nie udało się ustalić sprawców? Dlaczego? Dlaczego? No, ty tego nie wiesz, ty tego nie wiesz i ty tego nie wiesz. A ja to wiem. Widzisz, a mówisz, że y, czytasz, że wiesz, że oglądałeś, oglądałaś i ty to, i ty to wiesz, bo to o tym mówili w internecie. Gówno o tym mówili w internecie. Nikt o tym w internecie nie powiedział. Nikt o tym w internecie, bo nikt o tym internecie nie powie, w internecie o tym nie powie, bo nie wie. Bo skąd ktoś może o tym wiedzieć, jak nie był tam na miejscu i tego nie widział.